Hej wszystkim, z tej strony Monika Rajska i zapraszam Was na tym razem poniedziałkową aktualizację. Faktycznie trochę tych aktualizacji ostatnio mniej, ale mam wrażenie, że dzięki temu może one będą bardziej gęste, bo już mi się nazbierało parę informacji dla Was. Myślę, że też film o zmianach, który w zeszłym roku, w zeszłym roku, w zeszłym tygodniu wrzuciłam, w lesie zresztą będąc, to myślę, że może gdzieś tam komuś, paru osobom chyba pomógł. I taki mam plan, że już się nie chcę tylko ograniczać do tych aktualizacji i będę też wrzucała tutaj trochę inne tematy, trochę odpoczęłam już od tych innych tematów i mogę do tego już powoli wracać. Mam nadzieję, że Wam się to podoba. W związku z tym też tutaj mam dwa nowe tematy, ale też jestem ciekawa, który temat dla Was będzie bardziej interesujący, czy, uwaga, moje proroctwo <laughs> związane z różnymi krajami, które tutaj nas otaczają. Oczywiście dotyczy to tylko krajów, o których ja, w których ja coś czuję, że mogę się coś na jakiś temat wypowiadać. Czy na temat przyszłości bardziej gospodarczej, a na temat sztucznej inteligencji i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dlatego za, zachęcam Was do y, zostawienia mi komentarzy pod, tą, pod tym filmem, żebym sobie mogła zobaczyć, co mam najpierw przygotować, co jest dla Was bardziej ciekawe i tak dalej. Tym samym oczywiście zapraszam i przypominam, że oczywiście w piątek, pierwszego września o godzinie jedenastej, klasycznie, standardowo, tradycyjnie live z prognozą na wrzesień. Słuchajcie, jakby nie było, czas się, czas już tutaj nam zaczyna się kończyć powoli dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No może jeszcze wrzesień to nie jest jakiś późny miesiąc, ale już jesteśmy bliżej jak dalej tego dziwacznego roku, który no jakże był, powiedziałabym, kaloryczny w procesach ewolucyjnych i o tym właśnie w dzisiejszej aktualizacji, czyli o tym, co się tak naprawdę dalej, co się znowu dzieje na tej przestrzeni, a tym razem na tej przestrzeni dzisiaj Wam zwrócę uwagę na ciekawy aspekt, który wynika z tego uspójniania, o którym ja już do znudzenia gadam, co niektórzy tego nie rozumieją lub <clears throat> nie zauważają. Natomiast ja tutaj yy, może dzisiaj komuś coś tam wpadnie. Słuchajcie, uspójnianie oczywiście zachodzi cały czas. Jest to naturalny proces też związany i wynikający z takiego, z pracy samej przestrzeni, z potrzeby przestrzeni do doprowadzenia nas do jakiejś tam harmonii, oczywiście naszej wewnętrznej, więc tak jak zawsze Wam mówię, przestrzeń od rana do wieczora, dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu pracuje nad nami, żebyśmy my stali się po prostu lepsi, a dzięki temu dla nas samych opty-, zoptymalizowani, bardziej harmonijni, bardziej wpływowi, czyli posiadający wpływ na swoją rzeczywistość, a przede wszystkim po prostu szczęśliwsi, o wyższym poziomie świadomości i tak dalej, i tak dalej. Więc te zmiany, o których ja ten film nakręciłam, też myślę, że gdzieś tam może paru osobom coś się, no po, w każdym razie zachęcam do tego filmu, bo, bo może gdzieś tam ktoś coś sobie zrozumie lepiej i nie będzie tego blokował, bo ja właśnie dzisiaj o tym, jak zwykle mam notatki. Słuchajcie, więc poczucie uspójnienia, czy uspójnienie drugiego poziomu, o którym też chcę nagrać znowuż filmik przypominający, co to było drugie, drugi poziom, oczywiście czakra sakralna, druga czakra od dołu, tak, to jest czakra jeszcze przed procesem próby bohatera. Nadcho- trwa, proces uspójniania zachodzi poprzez próbę bohatera, ponieważ czytam te komentarze i widzę, że czasami gdzieś tam jeszcze jakieś pytania tego rodzaju się pojawiają, więc zawsze na te pytania się staram odpowiadać. Słuchajcie, w każdym razie za, y, zachodzi, czy powoduje ta sytuacja zatarcia, zatarcie granicy dobra i zła. I tu jest cały ogromny temat, który warto sobie przeanalizować, między innymi dlatego, że, y, że ten temat y, jest jakże, jakże istotny dla rozumienia samego siebie i swojej osobowości, sw- swoich potrzeb. Bo teraz należy złapać tą granicę pomiędzy egoizmem a egocentryzmem. Kiedy jesteś egoistyczna, egoistyczny, a kiedy jest to egocentryczne, jest to trzeciopoziomowe, jest to dbanie o siebie. O tym ja bez przerwy powtarzam, że teraz to skupienie na sobie, tylko ty dla siebie, bo to od ciebie wszystko zależy i tak dalej. Natomiast gdzieś możemy sobie w pewnym momencie na tej drodze procesowej zadać pytanie, czy to już jest egoizm, czy to jeszcze jest egocentryzm. Więc poprzez to zatarcie się tych granic dobra i zła, w jaki sposób to się zaciera, dlatego że do tej pory, ja nie mówię o takich oczywistościach, że nie wiem, nie wolno zabijać, czy, czy nie wiem, nie jest to dobre robienie komuś krzywdy, to są, no tak, ale no właśnie, to też ma wiele warstw. I to się teraz dzieje na przestrzeni, że my sobie zadajemy takie moralno-etyczne pytania, nawet nie tyle co świadomie, co gdzieś tam w nas zachodzą coraz głębsze procesy i, i te procesy są w tej chwili coraz bardziej widoczne na przestrzeni właśnie poprzez takie w pewnym sensie nie, może nie powiem, że niemożność podejmowania decyzji, ale na pewno utrudnia nam to podejmowanie decyzji, gdyż się zastanawiamy nad tym, czy, czy ta decyzja jest etyczna wobec towarzystwa, które nas otacza, wobec samych siebie, czy jest to dobra decyzja, bo tak na dobrą sprawę to pytanie, czy ta decyzja jest dobra, czy zła, czy ona robi komuś krzywdę, czy mi robi krzywdę i tak dalej, to jest podstawowe pytanie właśnie w dokonywaniu tych zmian, tych prób bohatera, czyli jakby analogicznie do tego filmu zeszłego tygodnia. Yy, jakby tutaj, tutaj ma to, ma to oczywiście związek jedno z drugim, czyli właśnie ten case, ten moment, ta sytuacja, kiedy ty sobie zadajesz pytanie, czy to jest dobre, czy to jest złe.
Yy, więc kiedy robimy coś egoistycznie? Kiedy jest to poparte tylko drugim poziomem, czyli yy, na podstawie zewnętrzności. Jeżeli robi coś, robicie coś z siebie, to robicie to tylko dla siebie. To, że będą ludzie pokrzywdzeni dookoła, no to niestety, yy, niestety w pewnym sensie musi tak być. W takim sensie, że no to jest strefa nulifikacji. To jest jeden wielki proces, to też jest proces ewolucyjny dla tych osób dookoła. Ma to oczywiście dosyć duże znaczenie i przełożenie. Natomiast dobro do tej pory było oparte na znanym, znanych punktach odniesienia, na tym, co znasz, na tym, co jest sprawdzone, na tym, co działało, co było sprawdzone. Zło często jest interpretowane przez umysł jako coś nieznanego, czyli umysł będzie automatycznie rozpoznawał coś w kategoriach złych jako coś nieznanego, coś, co może mu zagrażać. Co z kolei wynika z pierwszego poziomu, czyli z poziomu instynktów, które, ponieważ w pierwszym poziomie są między innymi oczywiście instynkty, yy, które nauczyły nas, że nieznane, na przykład czarna jaskinia, ciemna jaskinia, w której nigdy się nie było, może różnie, ktoś tam, jakieś zwierzę dzikie może tam siedzieć i tak dalej, i tak dalej, więc ten taki naturalny nasz dystans do nieznanego jest jak najbardziej poparty i zweryfikowany w rzeczywistości, dlatego że y, jeżeli sąsiad wszedł do czarnej dziury i zginął, y, czy tam przynajmniej sobie zrobił krzywdę, to dla nas jest ta informacja, no to uważaj, nie wpadaj w czarne dziury, tylko nie każda czarna dziura jest rzeczywiście taką dziurą, bo czasami jest to po prostu przejście do czegoś innego, więc opierając się na przykładach zewnętrznych, to co ja przez cały czas powtarzam, że to, że u, u koleżanki obok sytuacja jest taka sama, a jednak inna, ale po, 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 wspieracie się wzajemnie w trwających procesach, to nie oznacza, że ty musisz robić dokładnie tak jak ona. To jest drugopoziomowe. To jest właśnie ta odtwórczość, to jest właśnie to kopiowanie, to drugopoziomowe, czyli to, to, że ja muszę robić tak, jak stado mi nakazuje, czy tak, jak mi otoczenie pokazuje, tak, bo oni tak mieli i na tym się należy opierać. Nie, jest to oczywiście jakiś punkt odniesienia, jakaś próbka, ale zawsze ostatnie słowo masz ty, a przede wszystkim twój trzeci poziom, bo to, że u niej pewne metody mogły zadziałać, czy w biznesie, czy, czy w jakimkolwiek innym temacie, to niekoniecznie będzie działało u ciebie, bo jesteśmy różni. No i teraz to się dokładnie teraz zadziewa, czyli ten proces związany z tym rozpoznawaniem swoich granic, czyli rozpoznawaniem właśnie tego, <clears throat> tego, tego dobra i tego zła, nam tutaj gdzieś wprowadza swego rodzaju chaos, swego rodzaju zwątpienie, a nawet nie możliwość pchnięcia niektórych tematów dalej czy do przodu, co z drugiej strony znowuż powoduje zwątpienie czy niecierpliwość i irytację. <laughs> To, co mówiłam w zeszłym tygodniu o tych zmianach, to właśnie ten stan taki, czyli że no to mnie ogranicza, ale boję się to zmienić, bo nie wiem, co będzie. Jak już w końcu zaczynam się frustrować i denerwować na ten brak tej zmiany, to wtedy z kolei chcę to zrobić, ale coś tam innego się zadzieje i wtedy znowuż nam to powoduje frustrację i tak dalej. Dobra. Słuchajcie, no więc tutaj to y, y, starajmy się y, postawić wewnątrz siebie taką jakąś granicę, czyli pomiędzy tym, że coś jest złe, dlatego że to jest potencjalnie coś złego, dlatego ja naciskam ciągle na ten sposób myślenia, że zawsze w jakiejkolwiek sytuacji się nie znajdziesz, w jakim miejscu byś się nie znalaz-, znalazła, zawsze jest wyjście. I tego należy się trzymać, o tym trzeba pamiętać, żeby nie wprowadzić się w jakiś taki stan kompletnego poczucia pułapki i jakiegoś impasu. Dobra. Jak wiadomo, tutaj jest jeszcze taka ciekawostka, też chcę Wam powiedzieć o relacjach. Jak wiadomo, relacje są naszym współprocesem, oprócz tego, że zachodzą w nas procesy wewnętrzne, które są motywowane procesami zewnętrznymi, a procesy zewnętrzne to są relacje z otoczeniem. Ja nie mówię już nawet o relacjach partnersko-, koleżeńsko-, przyjacielskich, czy nawet rodzinnych, tylko ja mówię o jakby generalnie, mam na myśli generalnie. I teraz słuchajcie, warto przyglądać się w tej chwili konfliktom, które mamy. Ja nie mówię o konfliktach takich już otwartych konfliktach, bo nie każdy żyje z kilkoma pootwieranymi konfliktami. Konflikty, na które warto zwrócić uwagę, to są te, które w Was wzbudzają emocje. Pierwszo, czyli wściekłość, czyli pierwszopoziomowe, czyli wściekłość, drugopoziomowy, czyli jakieś takie zniesmaczenie, smutek, żal, rozczarowanie i tak dalej. Wstyd, jakąś blokadę, czyli no nie jesteście w stanie do kogoś zadzwonić, czegoś tam wyjaśnić, strach. To są właśnie te problemy drugopoziomowe. No i gdzieś tam ta sytuacja kiśnie na tej przestrzeni, no i z tym żyjemy. Czyli na przykład, no nie wiem, pokłóciliście się z kimś z rodziny, z bratem, z siostrą, z, nawet z rodzicami, czy gdzieś z sąsiadką, czy, czy może, no nie wiem, ze sprzedawcą w sklepie, w związku z tym, że więcej do tego sklepu nie wejdziecie, a co sprzedawca, co sklep winien, że sprzedawca się z wami pokłócił i tak dalej, i tak dalej. Więc ja mam tu na myśli każdy konflikt, który w Was wzbudza jakiekolwiek emocje, czy jakiekolwiek poczucie czegoś, niesprawiedliwości, jakiegoś poniżenia, kompromitacji i tak dalej, i tak dalej. Coś, z czym się nie czujecie w zgodzie. I jest to dla Was, czy dla nas wszystkich, jest to fajna wskazówka, która istniejące tego typu konflikty, fajna wskazówka dotycząca tematów związanych z procesami blokadach, czyli o blokadach, o procesach, które są zablokowane, ponieważ one się właśnie będą objawiały w ten sposób. Ja już nawet nie chcę wspominać, że ostateczna manifestacja ciężkich blokad to jest ciało fizyczne. Natomiast zakładając, że jeszcze jest to do opanowania, czyli jest to jeszcze element zewnętrzny, najpierw oczywiście on się zaczyna od Ciebie. Właśnie, on się najpierw zaczyna od Ciebie, czyli to w Tobie powstaje blokada. Ta blokada to nawet nie jest kwestia, tak jak ja zawsze mówię, trzech miesięcy, chociaż w tej chwili czas przyspieszył, więc może tak być, że te blokady będą się już po trzech miesiącach objawiać w świecie zewnętrznym. Twoje w umyśle wewnętrzne, czyli wiesz, że coś chcesz zrobić, coś powinnaś, czy powinieneś zrobić, coś cię już uwiera, czyli to znowuż te zmiany, czyli coś cię ogranicza, już to zauważyłeś, zauważyłaś, już jesteś, zaczyna cię to frustrować, ale leci ten lęk, ciągle tam gra, więc cały czas stoimy się na to, patrzymy, frustrujemy się, ale jednak nic z tym nie robimy, co z kolei powoduje, że najpierw właśnie to się pojawia w umyśle, no i to trwa, no tydzień, drugi, trzeci, piąty i tak dalej. I po tym czasie ta blokada zaczyna przekształcać się już na sytuację zewnętrzną, czyli coś w świecie zewnętrznym zaczyna już manifestować wprost poprzez konflikt dotyczący konkretnych treści, bo to cię uderza w konkretne treści, jakby pokazuje ci to, czyli chodzisz z tym w sobie. Wy zaczynasz to wytwarzać na zewnątrz, czyli jakby poprzez ciebie, ty nawet nie musisz nic o tym mówić, ale poprzez ciebie to na zewnątrz wy-, zaczyna wynikać na przestrzeni. Przestrzeń to oczywiście na to reaguje, ponieważ przepływ między człowiekiem a przestrzenią to jest około siedmiu sekund, więc ona już jakby zaczyna się tym programować, więc ona szuka oczywiście, o, proszę bardzo, skoro to masz w środku, to ja ci to muszę dać na zewnątrz. Więc to jest sytuacja, kiedy ta, ta przestrzeń ci przynosi tą sytuację, która jest w tobie w sposób dosłowny, yy, kropka w kropkę, masz ten konflikt na zewnątrz. Czy to nawet jest twój własny konflikt związany z twoją sytuacją finansową, z twoją sytuacją zawodową. To nie musi być nawet człowiek w to zaangażowany. Ty się czujesz w jakiejś sytuacji źle, że nie załatwiono masz jedną sprawę, nie załatwiono masz drugą sprawę, tu masz nierozwiązaną umowę, a tam masz jakąś niezawiązaną umowę. Tutaj masz jakiś temat związany ze zdrowiem, tu komuś czegoś nie zawiozłeś, tam komuś czegoś nie oddałeś i tak dalej. Tu jest dług, tam coś się dzieje, więc ta cała sytuacja, całe to, cały twój obraz znajduje się właśnie w tej jakby wewnątrz ciebie, dosłownie znajduje się w świecie zewnętrznym. I teraz jest fajny czas, wrzesień to będzie bardzo fajny czas też, wrzesień oczywiście, ale za chwilę, do takiego obserwowania tego procesu i, i starania się go wytłumaczenia sobie samemu. Czyli wyłapujesz to, dlaczego masz długi, dlaczego masz sprawy niepozałatwiane tu i tam, I dlatego, bo przestrzeń właśnie już w tej chwili jest w tym etapie porządkowania i ona nas coraz głębiej, da, tak, wbija w nas coraz głębszy poziom weryfikacji. Słuchajcie, tak naprawdę to, że ja cały czas mówię, że ten proces przyspiesza, to nie chodzi o to, że to tylko przyspiesza nam czas. Tu chodzi o to, że dlaczego to przyspiesza, bo wibracja jest coraz wyższa, a żeby była coraz wyższa wibracja, tutaj już nie ma trupów pod dywanami. W tej sytuacji, kiedy jesteśmy, naprawdę zaczyna być podkręcono, podkręca się ta cała atmosfera, to teraz ta przestrzeń coraz niżej schodzi do coraz głębszych pięter naszej weryfikacji. I tu też mam ciekawostkę, ja tylko jeszcze spojrzę, żeby mnie... Ja już mam dosyć tego wprowadzania, tego chaosu w te swoje filmiki, więc już pilnuję się notatek. Wy co prawda mówicie, że nie jest tak źle, ale ja, ja mam dyskomfort z moim chaosem. Okej. Słuchajcie, że dzięki temu, że właśnie ta przestrzeń dokręca te kurki, mogą się pojawiać, bo zaczynamy coraz głębiej samych siebie dotykać. Ja wiem, że już o tym mówiłam, ale znowuż muszę to powtórzyć, bo znowuż mamy tą jesień. Już, już w ogóle pukająco mocno do drzwi ta jesień w tej chwili. Więc to, te, te procesy w tej chwili do, docierają do coraz głębszych naszych partii i uwaga, z ciekawostek, możliwość wspomnień poprzednich wcieleń. Dlatego, że to zaczyna dotyczyć, tak jak Wam mówiłam w zeszłym tygodniu, kodów źródłowych, treści. To, co mówiłam na filmie o zmianach, że w tej chwili są zmiany, bo my nadpisujemy kody źródłowe, my zmieniamy kody źródłowe, my dopisujemy ich nową, nowe, nową wartość czy nowe znaczenie, jakby jest to tożsame, więc to, że mogą się pojawiać Wam poprzednie wspomnienia, mogą Wam się pojawiać ludzie z poprzednich wcieleń, poprzednie wspomnienia, poprzednie wcielenia, bo mogą, bo te procesy zachodzą coraz mocniej, coraz mocniej, coraz mocniej i zaczynają dotykać naprawdę już takich fundamentalnych kwestii, a to nie dlatego, <laughs> że, że, że się na nas przestrzeń wzięła, tylko dlatego, że po prostu my jako, jako ludzkość robimy po prostu progres i musimy cały czas lecieć do góry i no już szkołę podstawową mamy za sobą, w tej chwili już jesteśmy coraz wyżej, więc y, zabawa się skończyła i teraz naprawdę poważne tematy, ale słuchajcie, nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło, więc ja wiem o tym, że te procesy są różne, sama ich doświadczam każdego dnia. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, ale, ale myślę, że, że generalnie tak czy owak wszyscy wyjdziemy na swoje. Dobra. Co ja jeszcze chciałam Wam powiedzieć? <clears throat> A no właśnie. Przy tym procesie yy, Przy tym procesie, aha, jeszcze wracam do tych relacji, bo tego Wam nie powiedziałam, może już powiedziałam, ale to powiem jeszcze raz, że dzięki tym obserwacji tych konfliktów, nazwijmy to, czy, czy, czy blokad, możemy dosłownie poprzez to przyglądanie się zewnętrzności jakby wciągnąć tą sytuację z powrotem do siebie i już to przełożyć w sobie. Dobra, czyli ta sytuacja oznacza u mnie to, to, to i to, ta, to, to, to i to. Rozwiązanie z tej sytuacji najlepsze byłoby takie. I to jest ten moment prowadzący Ciebie do zmiany. To jest ten moment, kiedy Ty mówisz, aha, aha, no właśnie, to muszę zmienić i teraz jak to zrobić dalej. I z kolei następna fala procesu przychodzi taka, no dobra, ale muszę na przykład użyć, nie wiem, jakichś niekomfortowych dla innych, dla siebie rozwiązań. To co teraz? To kiedy jestem egoista, kiedy jestem egocentryk? I tu się właśnie zaciera ta granica dobra i zła, dlatego że przestaliśmy funkcjonować tylko dwuwymiarowo, teraz już mamy trzy wymiary, więc zaczyna nam ten umysł latać. Latają nam te warstwy, nie wiemy, ponieważ jeszcze jesteśmy wciąż, rozpędzamy się w procesie, ale poprzez, no, że to no, nie może za szybko to iść, no bo się nie da za szybko i tak zasuwa ta przestrzeń mocno, ale jednak cały czas ta wibracja się przyspiesza i jeszcze to nie jest nie wiadomo jaka prędkość. W związku z tym weryfikacja niektórych procesów trzeba po prostu czekać, co z kolei powoduje, że opóźnia to inne procesy, więc my tak jakby trwamy bez odpowiedzi. Nie wiemy do końca, chociaż z jednej strony czas się przyspieszył, więc te rzeczy się zmieniają, ale tych takich dużych zmian może ciężej jest to zrobić jeszcze wciąż, przyszły rok będzie lepszy, pod tym względem na pewno. Już końcówka tego roku, listopad będzie również oczywiście, jak to bywa z listopadem, będzie też dużo bardziej taki brzemienny w skutkach niż, niż nawet rok wcześniej. Ale chodzi o to, o ten moment tego dotknięcia tej blokady i tego, tego zrozumienia tego, żebyś to roz, żeby to potrafić można było jednak rozdzielić, czyli tak po, wziąć, wejść w tą, w tą sytuację i porozdzielać egoizm, egocentryzm i tak dalej. Jednak to, co muszę zrobić, co muszę zrobić, nawet trudno. Czasami, czasami te sytuacje są absurdalne, one się w ogóle w tej chwili mogą Wam już nie mieścić w głowie, dlatego że nie są potwierdzone schematem społecznym. Czyli powiedzmy, że normalnie się takie rzeczy nie dzieją i normalnie to nie są rozwiązania, które, które były wykonywane, nie wiem, w Waszej okolicy, a akurat to by się to przydarzyło i też jest Ci z tym niewygodnie i możesz chcieć uciekać do starych rozwiązań, które są akceptowalne społecznie, które normalnie funkcjonują, aniżeli nawet takie rozwiązania, które mogą być w ogóle spoza, tak jak to się mówi, out of the box. Ok.
Więc tu się nagle włącza też z jednej strony bardzo fajna rzecz, z drugiej strony trochę utrudniająca, możliwość dostrzegania wielowarstwowości procesowej. Czyli jednocześnie możecie mieć jedną treść odpaloną. Najgorsze jest to, że wciąż jeszcze przed próbą bohatera, więc one mogą być jedna treść na dwóch poziomach i na drugim i na trzecim i obydwie znajdują weryfikację pozytywną. Ta sama rzecz może być wzajemnie się zaprzeczająca, a jednak jest potwierdzona na drugim poziomie, na trzecim poziomie. Jeżeli jesteście w takim kłopocie, to jeszcze musicie chwilę poczekać. To znaczy się, że jeszcze y, przestrzeń płynie i jeszcze potrzebujecie jakiegoś, jakiegoś potencjału na to, żeby Wam pokazać bardziej coś. I tak samo się rozwiąże. Tak czy owak i tak się rozwiąże. Także Was tak troszeczkę tutaj yy, chcę uspokoić, natomiast wiem o tym, że właśnie kolejnym punktem z mojej notatek to jest poszukiwanie balansu, a poszukiwanie balansu w aktualnej sytuacji może być trudne i nawet nie wiem, czy warte yy, czasu, ponieważ my jako będący, wiecie, to jest trochę tak, jakby ktoś yy, za wszelką cenę odkurzał w czasie remontu. No wiadomo, trzeba mieć jakoś w miarę w czasie remontu, wiedzieć, jak się poruszać po przestrzeni remontu, remontowanej, jeżeli szczególnie trzeba mieszkać w tym samym czasie, ale jednak yy, no dajmy spokój sobie z jakimiś kwiatkami w wazonie w momencie, kiedy jest rozryrane, yy, ściany są. Więc trochę, trochę też sobie dajcie na luz, yy, porządkujemy treści głęboko, a to, że na zewnątrz jest to kompletny chaos i za przeproszeniem rozpierducha, w tej chwili to nie jest aż takie ważne. Bo to są te szczegóły, które nas rozpraszają, hamują przede wszystkim i powodują, że na to tracimy czas. Ok. Słuchajcie, też możecie teraz natrafić u siebie na częste zmiany zdania i to zupełnie w tej i we w te, w lewo, w prawo, w lewo, w prawo, yy, czyli już chcecie robić tą zmianę, a potem nagle jest, w, nawet nie powiem wycofanie, tylko jakiś inny kierunek, bo obydwa, obydwie drogi są związane z jakimś działaniem, więc to już nawet nie o to chodzi, że wy się do czegoś cofacie, do jakiegoś komfortu, tylko że po prostu gdzieś stoicie w miejscu, tak się przyglądacie, pójść w jedną stronę czy w drugą stronę. I tak, no, nie wiem, jeżeli to jest pocieszające, to, ten, to na przestrzeni ten proces faktycznie jest widoczny. A to wszystko jest spowodowane poszukiwaniem większej indywidualności, gdzie kończy, i takie pytania pewnie, gdzie kończy się ja i zaczyna się świat zewnętrzny. To są na pewno te pytania, które gdzieś tam się mogą pojawiać, bo właśnie my się w tym uspójnieniu zlewamy. Więc to takie poczucie uspójnienia, a z zewnątrz poczucie rozspójnienia powoduje takie Zadawanie sobie tego typu pytań. Jesteśmy jak rozpłynięta kałuża, czyli poprzez wewnętrzne uspójnianie, kompletne rozpłynienie z rzeczywistością zewnętrzną, czyli właśnie to wszystko, co ja przez te dwadzieścia pięć minut Wam mówiłam, może się dziać. Więc jeżeli jest to dla Was pod-, przydatne, to super. Mam nadzieję, że wiecie, to jest tylko aktualizacja, ale mam nadzieję, że Wam się to przydało. A ja Was oczywiście przypominam, że w piątek, jak zwykle, tradycyjnie, jak co, co miesiąc, prognoza na live na temat września i zobaczymy, jak to się będzie obra-, y, o-, obracać dalej, ale jeszcze chciałam Wam powiedzieć jedną rzecz. Okej, już, e, przypomniałam się, co ja chciałam powiedzieć. E, słuchajcie, dlaczego są częste zmiany zdania i tak dalej? Dlatego, że system wartości, który, który zarządzał daną treścią, która do tej pory była usadowiona z tej strony, a teraz nagle zadajesz pytanie i z drugiej strony, system wartości jeszcze nie jest wyklarowany. Czyli ta treść nagle wisi. Ona jeszcze nie wie, czy ona ma lecieć do góry, czy ona ma upaść. Więc skakanie po takich krach lodowych, e, e, będzie może powodować takie właśnie poczucie zagubienia. Słuchajcie, także tyle na dzisiaj. Mm, nie, nie, nie zwracajcie aż tak uwagi na ten, na ten proces chaosu i na ten proces rozpłyniania w przestrzeni na zewnątrz. Tak jest. I tyle. No i cóż, dzięki Wam wszystkim w takim razie za wsparcie na Patronite też dziękuję. I cóż, i widzimy się pewnie. Mam nadzieję, że coś w tym tygodniu Wam nagram, bo dostałam jakieś weny większej, więc dajcie znać, czy chcecie o sztucznej inteligencji, czy proroctwo dla jakiegoś tam kraju, jeżeli jesteście zainteresowani jakimś konkretnym krajem, to ja się na ten temat wypowiem. Natomiast wiem, że pewnie większość Waszych pytań będzie dotyczących naszych najbliższych sąsiadów jednego i drugiego kraju. Ja jeszcze tutaj nie czuję się kompetentna, więc oprócz tych dwóch krajów możecie inne jakiś kraj sobie wybrać. Dobra. Słuchajcie, tyle na dzisiaj. Trzymajcie się, życzę Wam udanego tygodnia.